Paulino, cudownie, że się patrzysz czasami w lustro i zobaczysz jakiegoś pryszcza. Trzeba go delikatnie, ale usunąć. Patrząc w lustro, widzisz siebie, ale czasami ten obraz nie jest tym obrazem. Kiedy byś zajmowała się fotografią, wtedy codziennie siadając w tym samym miejscu, tworząc jedno zdjęcie przez 365 dni w roku, popatrzyłabyś na ewolucję myśli. Czasami masz dobry nastrój, czasami brudne włosy, czasami jakiegoś pryszcza, zmartwienie. I wtedy byś odkryła, że nie wszystkie zdjęcia to ty. Inny makijaż, inne myśli, spojrzenie, relacje, a może nawet uniesienie. I o to chodzi. W całej tej astrologii chodzi o to, że my widzimy właśnie to coś. To coś, co jest tak głęboko zakryte. I ta astrologia jest na tyle przepiękna, że to, co ty widzisz w lustrze, to my jesteśmy po tej drugiej stronie astrolodzy. To na tyle. Trzymaj się. Cześć.